Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Przy okazji testu najnowszego procesora od Intela, właściwie najnowszej serii procesorów od Intela, czyli jedenastej i piątki jedenaście sześćset K, pisaliście, że ten test dla Was ma stosunkowo niską wartość, bo z uwagi na dostępność kart graficznych i tak de facto nie jesteście w stanie wykorzystać potencjału tych procesorów i przynajmniej kilka osób prosiło o testy grafiki zintegrowanej. Przypomnę, nowej grafiki zintegrowanej, która w jedenastej generacji procesorów zagościła. No więc nic, napisałem do Komputronika, czy jesteśmy w stanie taki test przygotować. Jak najbardziej się zgodzili. Co więcej, ode mnie pewna wartość dodana, bo zależało mi, żeby przygotować zupełnie nową platformę zbudowaną ze sprzętu, który będzie na miarę procesora, żeby nie była to jednostka, tak jak w tamtym przypadku, typowo do przetestowania, żeby żadnych ograniczeń nie było, tylko żeby przygotować dla Was zestaw kompletny, który może być jak najbardziej jest całościową propozycją do tego, żeby taki zestaw zakupić, korzystać, może pograć, to się okaże na tej integrze, a potem w przyszłości, kiedy przede wszystkim poprawi się dostępność, ale również i ceny troszeczkę wrócą do normalności, dołożyć bez konieczności wymiany jakiegokolwiek podzespołu. Dlatego dzisiejszy film to nie tylko test zintegrowanej karty graficznej, nowej zintegrowanej karty graficznej w jedenastej serii procesorów Intela, ale również przedstawienie gotowego rozwiązania. I dlatego zaczniemy sobie właśnie od e, przedstawienia, jakie podzespoły znajdą się w tej platformie testowej. Moi drodzy, od najważniejszego zaczniemy, czyli od procesora. Jest to i pięć jedenaście sześćset K. I tutaj jest również karta graficzna, którą będziemy testowali. Będziemy testowali całą jednostkę z uwzględnieniem, czy z naciskiem wręcz na kartę graficzną. Całość zamkniemy w obudowie Cooler Mastera. Cooler Master Box to jest dokładnie model troszeczkę zasłonięty Wam, o tu odsłonię, K pięćset jeden L R G B, żeby było gamingowo. A tak poważnie, po prostu dobra obudowa w stosunkowo również dobrej cenie. Jeżeli chodzi o zasilanie całości, to tutaj postawiłem na klasykę, czyli Supremo F M dwa o mocy siedemset pięćdziesiąt watów. Te siedemset pięćdziesiąt watów w zupełności wystarczą do tego, żeby potem do tej platformy dołożyć kartę pokroju G T X szesnaście sześćdziesiąt Super, T I czy R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Natomiast nie ryzykowałbym z mocniejszymi kartami przy tylko siedmiuset pięćdziesięciu watach. No, do tutaj R T X trzy tysiące siedemdziesiąt już raczej osiemset pięćdziesiąt.
A moim zdaniem bez tysiąca watów do R T X-a czy tysiąc dziewięćdziesiąt w ogóle nie podchodźcie, także o tym należy pamiętać, to jest pewne ograniczenie. Płyta główna, moi drodzy, płyta główna, którą wybrałem do tego zestawu, to konstrukcja od M S I Z pięćset dziewięćdziesiąt Pro WiFi. Ta płyta w Komputroniku, linki oczywiście w opisie filmu, dostępna jest w dwóch wersjach. Po prostu Z pięćset dziewięćdziesiąt Pro oraz tym dopiskiem Wi-Fi. Różnica to oczywiście wbudowana karta Wi-Fi i Bluetooth. Ja postawiłem na tą droższą wersję z tej prostej przyczyny, że po prostu coraz więcej moich klientów, którzy zamawiają tutaj u nas zestawy komputerowe, prosi o to, aby ich komputer od razu był wyposażony właśnie w kartę Wi-Fi i coraz częściej również Bluetooth. Mnie to nie dziwi. Większość osób korzysta jednak z laptopów, tej infrastruktury po prostu przewodowej często w domach nie ma lub jest ona ograniczona i do gniazdka mamy daleko. Nie chcemy ciągnąć po prostu przewodów, czy to tak mniej estetycznie po prostu na wierzchu, czy w jakichś korytkach trochę bardziej estetycznie. Chcemy bazować na tej łączności bezprzewodowej, która zresztą jest coraz lepsza, dlatego właśnie wybór na tą nieco droższą płytę, ale już zintegrowaną kartą Wi-Fi. Kolejna sprawa to jest pamięć RAM i tutaj tak bazowo bym powiedział szesnaście gigabajtów. To są oczywiście D D R cztery Patriota, Vipery o taktowaniu trzy tysiące dwieście megaherców. Jak pokazują testy, mimo że oficjalnie i piątka jedenaście sześćset K ma ograniczenie właśnie do trzech tysięcy dwustu megaherców, to da się tutaj wycisnąć więcej i te kości też śmiało możecie podkręcić. Natomiast to taktowanie tutaj macie zagwarantowane. Co więcej, to są dwie kości. Płyta ma cztery sloty, więc bez problemu w przyszłości będzie można rozbudować i dołożyć kolejne dwie, zwiększając ilość ramu, jeżeli będzie taka potrzeba. Jeżeli chodzi o konfigurację dyskową, to już od jakiegoś czasu w zasadzie, jeżeli ktoś nie prosi, to w ogóle nawet H D D nie proponuje. Jest to związane oczywiście z coraz bardziej korzystnymi cenami dysków półprzewodnikowych, zarówno tych dwu i pół calowych, jak i również M dwa. Stąd w tym zestawie zagości dysk M dwa. To jest dokładnie Kingston A dwa tysiące o pojemności pięćset gigabajtów. To nie jest półka high-endowa, ale to jest dysk dobry, to jest dysk również sprawdzony i który wypada korzystnie cenowo. Jeżeli chodzi o chłodzenie procesora, to tutaj musimy zaopatrzyć się w cooler osobny. I ja postawiłem wyjątkowo na konstrukcję troszeczkę droższą niż Fera czy Fortis, ale za to cooler bardzo dobrze wykonany i przede wszystkim cichy, który też będzie fajnie do tego zestawu pasował, Shadow Rock trójeczka. To jest dość duży cooler, on bardziej przypomina wielkościowo właśnie Fortisa niż Ferę.
To jest cooler, który zresztą był na kanale testowany, również asymetryczny, natomiast jest w porównaniu do chłodzenia od SilentiumPC cichszy i znacznie lepiej wykonany. Chciałem po prostu dać taki dobry cooler, nie przycinać, nie żydzić na każdym z podzespołów, dlatego też dołożyliśmy do płyty, dlatego też właśnie chłodzenie. I bardzo fajnie to chłodzenie będzie też z tymi ramami wyglądało oraz z ciemną płytą, bo ona taka ma, przez folię pewnie nie będzie widać, ale właśnie takie czarno tutaj, biało-srebrne gdzieś tam akcenty, więc to wszystko będzie również ładnie ze sobą współgrało. No nic, ja się biorę za składanie tego zestawu, zaraz zobaczycie jego gotową prezentację, poinstaluję gry i zrobimy sobie testy. Nasz komputer już jest gotowy, nasza platforma już jest gotowa, nawet tapetę ustawiłem w kolorze takim czarno-białym, żeby pasował do designu. Bo na początek szybka prezentacja, musicie przyznać, że ten komputer wygląda również całkiem nieźle. Obudowa czarna Cooler Mastera, na froncie mamy podświetlany wentylator R G B, oczywiście z możliwością jego regulacji, w środku zasilacz od SilentiumPC, chłodzenie Be Quieta czarno-srebrne, płyta, moi drodzy, M S I A Z pięćset dziewięćdziesiąt Pro WiFi, też czarna z takimi białymi, srebrnymi akcentami, pamięci Vipera Patriota, no i brak karty graficznej, bo pamiętajcie, że bazujemy na Integrze. Bardzo fajna kolorystyka całego zestawu. No jak sprawdza się przy użytkowaniu. Jak Intel U H D siedemset pięćdziesiąt w nowej jedenastej generacji procesorów Intela sprawdza się w praktyce. Zaczniemy od czegoś bardzo prostego, czyli film w rozdzielczości i wysokiej, uwaga, słuchajcie, osiem K. Także zmieniamy sobie ustawienia na cztery tysiące trzysta dwadzieścia p. No i włączamy. Dajemy pełen ekran. Może od razu przeskoczymy gdzieś kawałeczek dalej. Film jest bardzo długi, więc trochę to renderowanie pewnie też zajmie w tak wysokiej rozdzielczości. Reklamę wyłączymy, chociaż pewnie za chwilę nam wyskoczy kolejna. To jest monitor tylko dwa K, więc tutaj nie widać pełnej tej jakości, natomiast e, gdyby miało ciąć, to by cięło. Nie tnie. Już pominając, czy, czy, czy omijając to, że internet też musi być w stanie nam ten film z taką rozdzielczością tutaj pozwolić w ogóle pobierać, pozwolić buforować, no to jest obraz jak najbardziej płynny. To teraz troszeczkę coś bardziej wymagającego i kreatywnego, czyli Lightroom. Lightroom, moi drodzy, dosłownie świeżo zainstalowany. Trwa synchronizacja, bo ja korzystam z tego Lightrooma, nie Classic, ale tej wersji abonamentowej, po prostu Lightrooma. A jak wiecie, poza komputerami między innymi również właśnie interesuję się fotografią. To są zdjęcia z mojej ostatniej sesji na Cytadeli. Weźmiemy sobie jakieś, które jeszcze nie obrabiałem i na szybko spróbujemy kilka poprawek nanieść i nawet wiem, które, bo tutaj mamy taką Wiewióreczkę. O, ta akurat tutaj siedzi tyłem. E, spróbujemy znaleźć wiewiórę, która nam siedzi bardziej przodem. One gdzieś chyba pod koniec są te zdjęcia wiewióry. E, to jest nieostre, to też. O, zobaczymy, co z tego zdjęcia będzie. Jak widzicie, zdjęcie ciemne, trudne warunki oświetleniowe, zdjęcie wiewiórki na drzewie, teraz to jeszcze nawet nie widać, że to jest wiewiórka, więc ta interwencja nasza jest konieczna. Zacznijmy, ja zawsze sobie zaczynam, jak chodzi o obróbkę, od przede wszystkim korekcji wad obiektywu. Każdy obiektyw, nawet najlepszy, tak jak to akurat było Tamronem robione siedemdziesiąt trzysta, ma pewne swoje wady. Usuwam aberrację, usuwam korekcję soczewki. Tu sobie jeszcze tylko muszę wprowadzić, jaki to jest obiektyw. On najczęściej sam go wykrywa, ale być może jeszcze z uwagi właśnie na synchronizację tego nie zrobił. To, co widzimy przede wszystkim, to zdjęcie jest za ciemne, musimy więc z tych cieni coś detali wyciągnąć. Musimy troszeczkę w tym momencie poprawić sobie ekspozycję, może ostrość, może kontrast. Natomiast zanim to zrobimy, to ja kliknę taki magiczny przycisk tutaj auto. Dlaczego? Bo on z automatu odpowiednio powinien nam mniej więcej tą ekspozycję ustawić. I bardzo dużo zależy w tym momencie od właśnie mocy obliczeniowej, również karty graficznej, jak długo będzie komputer myślał. Klikamy. Jest od razu. Już zauważcie, że tą wiewiórkę powoli widać. Ja myślę, że nawet wy będziecie w tej chwili widzieli tą wiewiórkę. Ona nie jest idealnie ostra, widać gdzieś troszeczkę szumem, bo tu dużo z cieni było wyciągane. Ale powiem wam, że zdjęcie robi się całkiem już ciekawe. Weźmiemy sobie troszeczkę, przekadrujemy, żeby ta nasza wiewiórka była duża. Ja tutaj korzystam z Canona dziewięćdziesiąt D, więc de facto mogę niemalże bezkarnie kropować. Tam jest ponad trzydzieści megapikseli i utraty jakości widać nie powinno być. Nawet nie wiem, czy jeszcze nie troszeczkę, bo zdjęcie wyszło całkiem naprawdę ciekawe. Ustawimy sobie wiewiórkę w którymś z mocnych punktów, tylko żeby nie przesadzić, żeby tego ogonka nie uciąć, który jest tutaj widoczny. E, poprawimy sobie clarity, czyli klarowność. E, dodamy troszeczkę jeszcze kontrastu. E, troszeczkę myślę, że tą ekspozycję można zmniejszyć. Ona nie jest potrzebna nam aż tak duża. E, Jeszcze troszeczkę cienia sobie usuniemy z tej wiewiórki. Ja myślę, że popracujemy troszeczkę nad ostrością i szumami. Jako że będę usuwał te szumy, no to sobie ostrość też troszeczkę poprawię, bo wtedy nam ta ostrość ucieka. Nie przesadzajcie z tym odszumianiem. Ten szum jest teraz widoczny, gdybym ten suwak redukcji szumu przesunął jeszcze bardziej w prawo, to oczywiście szum będzie mniejszy, ale zdjęcie też będzie wyglądało mniej naturalnie. No a tutaj były ciężkie te warunki oświetleniowe. Co więcej, możemy użyć edycji tylko na jakimś tam, powiedzmy sobie, określonym obszarze.
samej wiewióry, żeby ją tam jeszcze gdzieś tam dodatkowo tutaj wyeksponować, bo to ona ma być tematem tego zdjęcia i ja wiem, to nie jest film o obrabianiu zdjęć, ale to, jak się obrabia te zdjęcia, jest bardzo, bardzo mega ważne z punktu widzenia właśnie karty graficznej, bo w momencie, kiedy kartę mamy obciążaną, mamy mocno obciążaną tą kartę graficzną, no to w tym momencie ta edycja tych zdjęć przebiega, no niestety, ale w bardzo oporny sposób. I niestety na nasze efekty trzeba sporo poczekać. Tutaj już widzę przy tej e, korekcie pewne delikatne opóźnienia tego, jak ja przesuwam suwaki, a jak zmienia mi się sam obraz. Nie są to duże opóźnienia, da się pracować. No i powiedzmy sobie, że mamy finalne zdjęcie, więc tak, grafika zintegrowana Intela U H D siedemset pięćdziesiąt przynajmniej do takiej amatorskiej obróbki zdjęć również w zupełności wystarczy. Filmu nie będę tutaj montował, bo bym musiał najpierw program zainstalować, który bym musiał przenieść z innego komputera. Natomiast wydaje mi się, że nieskomplikowany montaż filmu, sądząc po tym, jak zachowuje się Lightroom, również na tej zintegrowanej karcie graficznej powinien być wystarczający. Pytanie otwarte, jak gry. Moi drodzy, zaczynamy od mało wymagającej, ale mega popularnej gry, czyli Minecraft. E, rzut okiem na ustawienia graficzne oczywiście. Nie umiem grać w tą grę, więc sorry, jeżeli coś będę robił nie tak, ale ustawienia sobie zobaczyć możecie i jak płynna gra jest, zobaczyć możecie. Więc tutaj w zasadzie nie ma jakichś wielkich ograniczeń, jeżeli chodzi o ustawienia właśnie wyświetlanego obrazu. I zobaczcie, F P S-y oczywiście w górnym lewym narożniku, że jak się poruszamy po mapie, możemy tutaj nawet gdzieś tam do wody, tak, popływać. Jak spację wcisnę, to się wynurzam, a jak spacji nie ma, to się zanurzam i możemy sobie podwodny świat zobaczyć. Jak widać, ten F P S jest bardzo zadowalający, bo on cały czas praktycznie utrzymuje się powyżej stu klatek na sekundę. Czego chcieć więcej? I tutaj mówimy o dość wysokich ustawieniach graficznych. Oczywiście tutaj nie mamy karty ze wsparciem ray tracingu, więc i e, nie jest to Minecraft z ray tracingiem, e, bo wciąż gramy na zintegrowanej grafice Intela. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o Minecraft, brawo, U H D siedemset pięćdziesiąt Intela daje radę. I kolejna gra, tym razem bardziej wymagająca, czyli World of Tanks. Rzućmy oczywiście okiem na ustawienia graficzne. Najważniejsza informacja to taka, że nie zmieniamy rozdzielczości. Jest to rozdzielczość Full H D, nie trzeba na razie schodzić niżej, natomiast detale średnie S D, to nie są detale H D i taka jakość według optymalizacji samej gry powinna być wystarczająca do rozgrywki. Zaraz się o tym przekonamy. Widać od razu, że to są S D tekstury, a nie H D. A World of Tanks potrafi świetnie wyglądać, natomiast czy da się na tym grać? No dobra, ruszamy, słuchajcie, w pole bitwy. Ja nie jestem jakimś graczem World of Tanks, grałem w to zaledwie kilka razy i jedynie wiem tyle, że trzeba w czołgi te oznaczone na czerwono strzelać. Więc proszę, nie wymagajcie ode mnie tutaj za wiele.
O, wiem już jak przybliżać nawet. Uszkodzenie po kolizji? No, no matko, tej człowiek z małej skarpy zjechał i zaraz uszkodzony. Ale to, co nas interesuje, to nie uszkodzenia, a licznik klatek na sekundę. Zobaczcie, że przy tym, przy tych ustawieniach graficznych mamy powyżej trzydziestu F P S ów. Nie powyżej sześćdziesięciu, powyżej trzydziestu. Jak najbardziej, to jest koło no, czterdziestu kilku. Teraz wjeżdżamy do jakiejś mieściny, więc te klatki nam troszeczkę gdzieś tam spadły. O, widzimy jakiś czołg tam powinien gdzieś być. O kurde, ale mnie odrzuciło. No dalej, wyjedź tam. A, on gdzieś bokiem, skąd do mnie strzela? Gdzieś tam strzelają do mnie, nie wiadomo skąd. Muszę uciekać, bo sobie za długo nie pogramy. Natomiast no, robi się gorąco i mamy wciąż ponad trzydzieści tych klatek. Nie zauważyłem, żeby spadło nam niżej. Natomiast też trzeba przyznać, że kurde, no skąd to jest? Ja nie wiem tej. Tam, stamtąd? Jeden tam z daleka mnie ostrzeliwuje, jak dobrze widzę, a drugi gdzieś stamtąd. Przynajmniej tak wskaźniki pokazują. Dobra, zginiemy i będzie... O, cicho, jest jakiś. O, e, koniec. I mnie pozamiatało. Ja jestem to kiepski, ale płynność wydaje mi się wystarczająca. No i czas na grę, o której mam większe pojęcie niż tę poprzednią, bo grałem w nią nieco więcej niż dwa razy, e, czyli World of, e, przepraszam, Euro Truck, <laughs> chciałem World of Trucks powiedzieć. E, ta gra jest już ustawiona pod to, żeby grało się w nią płynnie na tej zintegrowanej grafice. No, no i zobaczmy, przede wszystkim rozdzielczość Full H D, nie schodzimy na razie, nie ma konieczności zejścia niżej, ale detale średnie. Na detalach wysokich gra niestety już jest w mojej ocenie e, niegrywalna. Możemy sobie tutaj e, ruszyć ciężarówką już na trasie i zobaczcie, że ten licznik F P S-ów przy takich ustawieniach e, oscyluje cały czas w granicach właśnie też około trzydzieści kilka, czterdzieści kilka F P S-ów. E, W tej chwili jedziemy po trasie, no więc też to wygląda nieco inaczej. E, Taka jakość grafiki, powiem Wam, że jest wystarczająca do tego, żeby sobie e, z przyjemnością pograć, zwłaszcza jeżeli faktycznie będziemy mieli mniejszy e, monitor, monitor e, Full H D, czyli to będzie wtedy jego natywna rozdzielczość. Da się, da się jak najbardziej grać. Rozdzielczości bym nie podnosił, bo od razu F P S-y dostają bardzo mocno po tyłku. O Jezusie Nazarecki, ale się rozpędziłem, bo się zagapiłem na kamerę, czy dźwięk się nagrywa, ale zobaczcie, że nie ma problemu, jeżeli chodzi o właśnie spadki F P S-ów, a zobaczcie, że tutaj cały czas spada deszcz.
Ja tutaj bardzo mocno przekraczam prędkość. Teraz będziemy nad jakim, jakąś rzeczką przejeżdżali. W Polsce jedziemy, więc ogólnie no, jakaś smródka będzie, nic, po, nic porządnego. Dawno już nie grałem w World of, ten, w Euro Trucka, natomiast no jeszcze jedziemy. O, przejdziemy sobie przez stację. Mam nadzieję, że nikomu tam drogi nie zajechałem. Tak popylam, że raczej nie. Tylko po to, żeby troszeczkę sprawdzić, jak tutaj przy takiej większej ilości obiektów sobie grafika poradzi. Potankować nie muszę jeszcze. Mógłbym się przespać, ale ze spokojem. Spadków nie było. Ten test również dla U H D siedemset pięćdziesiąt od Intela myślę, że ze spokojem można uznać za zaliczony. No i teraz C S, znana i lubiana gierka free to play od jakiegoś czasu już dłuższego. Nigdy w C S A dobry nie byłem i to jest najlepszy przykład tego, natomiast nie interesuje nas to, czy ja w to grać potrafię, tylko czy grać się w to da. Tutaj F P S-y są wyświetlane, jak widzicie, z wbudowanego pomiaru i widzicie po tej akcji na Daście dwójce, że no niestety, ale przy obecnych ustawieniach ciężko w to grać, ciężko tutaj o płynnej rozgrywce, bo te spadki potrafią być dość znaczne i przede wszystkim odczuwalne. A rzućmy okiem na ustawienia. Jeżeli chodzi o ustawienie obrazu, to mamy rozdzielczość Full H D szesnaście na dziewięć, natomiast wszystkie detale ustawione na niskie i bardzo niskie. Żeby osiągnąć tutaj nieco lepsze efekty, zmniejszymy sobie rozdzielczość do siedemset dwadzieścia p i w tym momencie ta gra już powinna być bardziej grywalna. Przede wszystkim z większą ilością stabilnych klatek. Nie mówię klatek w ogóle, ale żeby to były bardziej stabilne klatki. Jakość jakoś szczególnie nie cierpi, bo to jest gra, która i tak wygląda paskudnie. Ale zwróćcie uwagę, że no to on widzę, jest tak samo ślepy jak ja, bo tak strzelamy do siebie i nikt strzelić nie potrafi porządnie. Zwróćmy uwagę na to, że nie ma takich ścięć i to jest to, o czym e, mówiłem, więc jest to gra, w którą grać się da, e, nie może na jakimś tam zawodowym poziomie, ale pod warunkiem, że ta rozdzielczość będzie tutaj ograniczona, jeżeli ten F P S ma być jakiś satysfakcjonujący. Bardzo niskie detale i siedemset dwadzieścia p rozdzielczość, wtedy jak najbardziej C S też jest grą e, grywalną. No i kolejna już przedostatnia gra, czyli Apex Legends, zdecydowanie jedna z bardziej wymagających gier, do tej pory najbardziej wymagająca. E, Ustawienia graficzne, od razu rozdzielczość zmieniona na siedemset dwadzieścia p i detale praktycznie jak się dało na najniższe, żeby jakkolwiek dało się grać. No i zobaczmy, że nawet teraz mamy minimalnie powyżej trzydziestu F P S-ów, ale widać po ruchu myszką, że no praktycznie pff, ciężko tutaj mówić o Jakimkolwiek e, niestety komforcie grania. Ta gra jest na tyle dynamiczna, że te teraz czterdzieści kilka klatek, no to jest za mało. Coś cały czas wygląda, jakby lekko przycinało. Rozdzielczość jest dość niska, tam chyba mamy tak dokładnie niebieskiego shielda, nawet dokładnie nie widać, co się e, dzieje. Ten F P S niby jest, o, alternator może być w takim połączeniu. Shielda mamy lepszego, więc luzik. Weźmiemy sobie tylko alternatora, wymienimy. Mamy też hełmofon jakiś lepszy. Do tej broni to jest konieczne. Dobra, coś mamy niepotrzebnego? Nie, na razie nie. Można ewentualnie pomyśleć o jeszcze jakichś granatach. Już jesteśmy w strefie. Zobaczcie, że no ten F P S niby jest powyżej sześćdziesięciu, ale powiem wam, że no ciężko tu mówić o płynności. Włączymy sobie jeszcze V-Synca i zobaczymy, jak to będzie z V-Synciem wyglądało. Tym razem ustawienia zmienione. Do rozdzielczości tutaj nic nie zmieniałem, natomiast V-Sync jest włączony, podwójne buforowanie, dynamiczna rozdzielczość na pięćdziesiąt trzy i zobaczymy, jak teraz będzie się grało. W tej chwili ta gra powinna być płynniejsza, zwłaszcza na ziemi podczas właśnie rozgrywek. Sobie nawet ambitnie słuchawki wziąłem, ale do testu będą mi trochę przeszkadzały. Zresztą nie o wygraną tutaj chodzi. Dobra, ja sobie pojadę tutaj, pojadę, polecę tutaj na dół. Dolecimy. Mamy najpierw co to broń Spitfire'a. E, tutaj ta rozdzielczość tak naprawdę e, przez to, że mamy to dynamiczne skalowanie, jest jeszcze niższa. Ok, ale mamy dwie bronie i tutaj widzimy, że no, ta rozdzielczość nie może taka być. To jest... No, teraz wygląda to lepiej, ale z kolei ten F P S jest i tak niski. Ja szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, ile ja gram w Apexa i to pewnie jakie mam wymagania odnośnie tej gry, nie zaliczam, niestety. Nie dałoby się w to grać na jakimkolwiek poziomie. Moim zdaniem gra jest niegrywalna. Także Apexa nie zaliczamy. No to jest niestety za mało, żeby grać w tą tak dynamiczną grę. No i następna gra niespodzianka, której pewnie nawet byście się nie spodziewali, czyli Forza, Forza Horizon cztery.
Gra wydawałoby się, że bardzo wymagająca i która nie ma szansy pójść na właśnie takiej zintegrowanej grafice, nawet jeżeli jest tak zachwalana. A tu zobaczcie, mamy ponad trzydzieści F P S-ów. Ja wiem, że to nie jest wynik rewelacyjny, ale ten F P S jest na tyle stabilny, że zobaczcie, bez problemu można grać. Fakt faktem, ustawienia, jeżeli chodzi o dostosowanie tutaj szczegółów, no to mamy ograniczone. Przede wszystkim rozdzielczość zostaje Full H D, ale cała reszta na bardzo niską. V-Sync oczywiście jest wyłączony. I jeżeli chodzi o detale, to ja bym chciał zwrócić Wam uwagę na jeden szczegół. Sam samochód, czy same samochody, te, którymi jeździmy, no one tak naprawdę, owszem, ucierpiały trochę, ale wciąż ta szczegółowość jest naprawdę niezła. No najbardziej oczywiście ucierpiało otoczenie, ale to wystarczy do tego, żeby można było ze spokojem w tą grę pograć, uczestniczyć w wyścigach i tak dalej. Także moim zdaniem, o ile w Apexa testu nie zaliczam, tak Forza Horizon cztery jak najbardziej tak. I ja szczerze mówiąc nie miałbym problemu, żeby, jeżeli nie miałbym w tej chwili możliwości pogrania na lepszym sprzęcie, czy nawet na konsoli Forza pograć, to ze spokojem na takiej zintegrowanej grafice Intela też by się na przeczekanie dało grać. Moi drodzy, tych gier było całkiem sporo, plus dodatkowe testy w chociażby Lightroomie, czy przejrzenie, jak to działa na YouTube. Czas więc podsumować, czy tego typu konfiguracja to jest dobre rozwiązanie na przeczekanie. Moi drodzy, podsumowując, ten zestaw na przeczekanie, zestaw, który w całości możecie kupić w Komputroniku, w sensie wszystkie podzespoły, może uda się taką jednostkę też zaproponować, zobaczę, w opisie macie linki do szczegółów. To jest zestaw, który jest może nie najtańszy, bo nie o to chodziło. Jest to zestaw zbalansowany, który umożliwia nam nawet łączność Wi-Fi. Mamy tutaj kompletną, cichą jednostkę zbudowaną z solidnych podzespołów, ale bez karty graficznej dedykowanej. Tylko i wyłącznie grafika Intela, bez przepłacania za któryś z tych podzespołów. I ja uważam, że taki zestaw, w zależności od tego, co robimy, jest jak najbardziej zestawem, który możecie na tak zwane przeczekanie kupić. Bez problemu radzi sobie z wideo wysokiej rozdzielczości. Nawet obróbka w Lightroomie nie sprawia większych problemów. Owszem, kiedy już dłużej obrabiamy zdjęcie, kiedy sięgamy już po pewne chociażby, nie wiem, korekcje poszczególnych elementów przy przekadrowanym zdjęciu i tak dalej, gdzieś tam minimalne opóźnienie się pojawia, ale te zdjęcia jak najbardziej edytować się da dość płynnie, dla mnie zadowalająco. Co więcej, niektóre gry nawet w rozdzielczości Full H D, także wow, działają na tej zintegrowanej grafice i tu wcale nie mówię o starych grach, bo Forza Horizon cztery przecież starą grą nie jest. No okej, nie jest to najnowsza pozycja, jak chociażby, nie wiem, Cyberpunk, ale tu nawet nie było sensu tego uruchamiać. A zobaczcie, że mamy ponad trzydzieści klatek i to w rozdzielczości Full H D.
Dlatego ja uważam, że tutaj Intel zrobił robotę i o ile wciąż to nie jest absolutnie grafika do grania, do tego to są grafiki dedykowane, dla mniej wymagających użytkowników i przy niższych rozdzielczościach taki zestaw jak najbardziej na przeczekanie uważam, że się nada. Warto by było jednak, jeżeli chcecie bazować na dłużej czy przez dłuższy okres czasu na takim zestawie, żeby sprawdzić najlepiej gdzieś tam na YouTubie test, czy będzie wasza gra, w którą chcecie grać, bo jak widzicie, taki Apex dla mnie niegrywalny, ale Forza Horizon cztery jak najbardziej już tak. Minecraft bez problemu, może to być nawet platforma w tym momencie nie przejściowa, a docelowa. E, więc tutaj ten rozstrzał jest naprawdę bardzo duży, a ode mnie to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się.